Witam Was. Jest to drugi odcinek Kwadratowej Masakry. No jak widzicie, wybudowałem już domek. Tutaj jest mój współlokator HB Ian. Pokażę wam go z zewnątrz może. Co jest? O proszę, dużo się zmieniło od poprzedniego. No i może tak nie wygląda wystrzałowo, ale w środku jest całkiem przytulny. Pokopałem diaksów. Mam teraz diamentowy kilo w Affinity 2. Bardzo szybko kopię. No i blok taki. Po prostu, bo to była góra, to ja tylko to dobudowałem. No i pokażę wam, jakie domy powstały. Ponoć ma tu gdzieś powstać ekspiarka, ale to jeszcze nie wiem gdzie. Tutaj cmentarz. Jeszcze tutaj nie jestem. Aha. Tutaj. Coś się... Lagi trochę są dzisiaj, nie wiem czemu. To jest domek LOLX bodajże. PW. Taki PW. Tutaj jest dom Skate 878. To jest mój sąsiad. Jeszcze są domy. Pokażę wam dalej. Tutaj się buduje Mr. Kahir. Tutaj nie wiem kto. Tutaj ten dom. Ten dom bodajże. Tylko nie mogę pokazać środka, bo zablokowane drzwi są. Niestety. Ten dom jest Maru 555. Jeszcze gdzieś tutaj był. Ładny całkiem domek. Słaby rendering. Matrixes. Matrixes. A prywatny, ale ładny. Bardzo mi się podoba. Myślałem, że portal. Tutaj jeszcze coś? I tutaj coś będzie jeszcze, nie wiem, obora jakaś albo coś. Jeszcze pokażę mój dom. Co tu na nim jest? U góry tam jeszcze góry nie ogarniałem, chociaż nie wiem, czy tam nie będzie w przyszłości. No to jest HB. W przyszłości tam będzie chyba magazyn, ale nie jestem jeszcze pewny. Tutaj nasza... No co jest? Tutaj nasza farma. A tak w ogóle była na tym serwerze była wielka cofka. <laughs> Wybudowałem już raz ten dom, potem musiałem go budować drugi raz, ponieważ właśnie była cała cofka i wszystko zostało no, cofnięte. Tylko, ale na całe szczęście itemy zostały te same. Więc przynajmniej to. Ale naprawdę szkoda.
Tutaj moje bogactwo. Znaczy tutaj mam takie trochę dziadostwa naładowane, bo ale diament tutaj na pewno nie dam. O nie. Znaczy diamentów nie dam do skrzynki, ale tutaj mogę powyciągać te wszystkie. To mi niepotrzebne tutaj. Po co mam trzymać? Tutaj nasz kochany admin PW. Coś się dzieje. Dobra. No tak trochę wygląda teraz. Na początku myślałem, że będzie fajnie, ale tak... Tutaj HB tu zablokował, on nie wyszedł. Zablokował mi te drzwi. Teraz nie mogę. Tutaj miałem krowę, którą nazwałem Mandzio, ale niestety uciekła. O co chodzi? Może o film? Nie wiem. 4 diaksy. Ja się kusi, żeby je wziąć, ale już mu nie będę brał. Tutaj schowam. Aha. Chyba wiem, o co chodzi. Muszę najpierw nagrać, no bez ja. To jest nasze siedzisko. I teraz może pokażę, co jest na górze. Chociaż tak właściwie tam nic nie ma, ale coś się dzieje mi z myszką. Ale zobaczymy. Bo tak, o nie wiem, po co robię patyki. Nie wiem, po co tak właściwie, ale bo ja ściany wybudowałem do samej góry, a sufit tylko tutaj tak zrobiłem. Więc to tak tam zostało sporo miejsca. Tutaj mi się tak wydaje najlepiej. Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? Tutaj trzeba załatać. Ciemno, ciemno. I nie wiem, tutaj chyba mógłby być według mnie magazyn.
Tak mi się wydaje, że tu najlepsza była lokalizacja na magazyn. O tutaj, tak. I tutaj. Jeszcze to zobaczę, uzgodnię z HB i wtedy... Którego nadal nie ma. Nie wiem czemu. No tak, uzgodnimy tutaj i jakby co, to tutaj na pewno będzie magazyn. Tutaj jak kopałem. Też wyruszyłem w podróż pod diaksem. Tutaj wylatują diamenty ze stone'a, ale też i można normalnie trafić, więc bardzo fajnie to jest zrobione. Ale ze stone'a mało co wypadają. Chociaż mi już 3 wypadły. Nie tak znowu już dużo kopałem. Mieliśmy w sypialni zostaliśmy okradzeni. Łóżko oraz sadzonkę, którą właśnie naprawia, a łóżko to nie wiem skąd wezmę wełnę. Gdzie oni ten dom budują? A wiem. Czekaj, czy taki jest. Dobrze. Czyli jednak... Dobrze. Ja tu już, bo właściwie ten cel tylko tutaj pokazania, co się zmieniło na tym serwerze. Aha, i doszły nowe zasady, ale no to wyrzucaj niepotrzebne rzeczy do kosza, admin nie daje rzeczy i zapraszaj znajomych na serwer. Niestety tylko właśnie musieli powiększyć liczbę mogących wejść na ten serwer. Bo on jest naprawdę fajny, tylko że właśnie... Co by tu zaenchantować? Zbrojka już trochę. Co ty tu robisz? Świnia przyszła tutaj. Gdzie oni ten dom budują? A tutaj. No. W następnym odcinku pokażę. O, zwinąłem jabłko. W następnym odcinku pokażę, jak został wybudowany ten dom. Ja już będę powoli kończył, bo jak mówiłem, to było tylko, żeby pokazać, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Zmieniło się całkiem sporo. A jak widzicie, w ogóle pod tym nie widać mojego domu. A tak myślałem, żeby wybudować gdzieś tutaj taką wieżę, żeby mieć widok na całą masakrę, chociaż i tak stąd jest. Dobrze. Ja się z wami żegnam. Następny odcinek niebawem. Cześć.